Odpocznijcie.
O. Posprzątajcie mój pokój.
Jedzcie.
Ugotujcie mi jedzenie.
Grajcie. Aaaa!
Na pewno nie grać na moich nerwach. Uczcie się przetrwać.
Dzieci będą słuchać mnie.
Nie ma problemu, idź do przedszkola. A ty mi, a tych dużych, zostaw mi. <laughs> Trzęsie się ze strachu.
Tak nie można.
Mogę. Tylko ostrożnie.
To nie w porządku.
To jest po prostu świetne.
Jesteś taka podła.
Ja podła? Przynajmniej nie jestem płaczkiem.
Nie jestem płaczkiem!
O, przepraszam najmocniej. Nie jesteś płaczkiem, tylko popychadłem.
A ty jesteś wredna.
<laughs> Alo, Belga. Jeden cios i knockout. <laughs> Jakim cudem mnie jeszcze moje nogi trzymają?
Powiedziałam coś nie tak?
Musisz być trochę twardsza.
Ale jak?
Może zamień szkodnika na śmierdzącego szkodnika? Albo na zgniłego wrzoda?
O, ale to bardzo niegrzeczne. <laughs> Ale śmieszne.
Będzie. Jak wam o tym przypomnę. <laughs>
W ogóle nie wiesz, jak powinno się wychowywać dzieci.
Nie mam nic przeciwko.
Dzieci potrzebują opieki i uczucia.
Potrzebują klapsów i dyscypliny.
Je trzeba rozpieszczać.
Muszą być trzymane w żelaznym uścisku. Przepraszam, że przeszkadzam.
No wreszcie!
Może po prostu powinniście spróbować rozwiązać ten spór przez konkurs?
Ale jaki konkurs?
Ale jaki konkurs?
W którym możecie zademonstrować swoje umiejętności niańczenia. I znęcania się!
I dowiemy się, kto jest najlepszą nianią.
Albo nianiem. Nie wydaje ci się, że jeden z nich jest mężczyzną?
Nie, to niemożliwe.
Dowiedzmy się więc, kto dostanie lajka, a kto bana. No nie wiem.
To się dowiedz!
Dawajcie tutaj te swoje konkursy.
Nie. Tęsknicie za dzieciństwem?
Macie kuku na muniu?
<laughs> Kuku. Kuku. Kuku.
Na pewno nie chcecie sprawdzić tych dwóch? To właśnie wasz pierwszy test.
Tak! A, i co powinnyśmy zrobić?
<laughs> Próbować się nie śmiać? Ros i Jurek będą jak maleńkie dzieci.
Urocze małe aniołki?
Nieznośne potwory? Po prostu będą płakać, bez żadnego powodu. <laughs> Wiedziałam. <laughs> Waszym zadaniem jest ich uspokoić.
Nie wydaje się to trudne.
<laughs> Bułka z masłem. Więc zaczynajmy. Słyszeliście? Odwołali nasze wakacje. Zamknijcie się!
Chyba właśnie zrobiłem kupę.
Krzykiem niczego nie osiągniesz.
Do kogo z nas to mówisz?
Kochany, może nie będziemy płakać? Będziemy!
A to sukces. <laughs> Załapaliście aluzję?
Hał, hał, hał. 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 Hał, hał, hał.
Mamy zwycięzcę. Żądam kontynuacji tego nonsensu. Challenge'u? Aha, właśnie tego. W porządku. O nie, kontynuujemy to przedszkole?
To wspaniale! Uwielbiam dzieci!
Nienawidzę dzieci.
Ale jesteś nianią!
Właśnie dlatego nią zostałam. Drugie wyzwanie. Musicie sprawić, by nasze niegrzeczne dzieci siedziały spokojnie. Nie lubię niań i dam im popalić. Niańki są straszne, brzydkie, paskudne, jak radioaktywne smarki. A mogę je ogłuszyć łopatą? Nie! Szkoda. Gotowe?
Zawsze gotowa.
No, tak jakby. W takim razie start!
Bobo.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
O, wszędzie. O.
A teraz?
O! Ej! To niesprawiedliwe! Przerośnięte robale nie były pytane o zdanie. Ale... Wygląda na to, że mamy remis. <laughs> Konik, konik!
O! Czy to jest konkurs na znajomość figur?
Albo po prostu chcieliście zrobić bałagan? W tym konkursie wykażecie się umiejętnością wyjaśniania.
Ale jak?
Dzieci będą musiały chodzić z zamkniętymi oczami, aby nie dotknąć taśmy, a wy musicie im powiedzieć, jak to zrobić.
Zadanie.
Powiedziałabym nawet więcej. Wyzwanie, a nie zadanie. Uda wam się. Albo i nie. Powodzenia.
Będziemy go potrzebować.
I nie tylko tego.
Moja kochana, czy wiesz, co to jest trójkąt?
Od koła mogę go odróżnić.
W porządku. Stań tu i idź naprzód. Kochana, dobrze skaczesz?
Aha, uwielbiam skakankę.
Więc skacz, jak zajączek.
Au. Oj.
Nie przejmuj się, skarbie, starałaś się.
<laughs> Może dzisiaj na obiad zjesz zajączka? <laughs> Co? <laughs> To będzie łatwe. Jesteś chuderlakiem.
Czy możesz mnie tak nie nazywać?
<laughs> Dobrze. Glizdo, szkielecie, desko.
Może być chuderlak.
Mniej słów, więcej działania. No już, ruszaj! Dawaj, pryszczu, a nie będziesz musiał sprzątać toalety.
Naprawdę?
Tak! Za to teraz będziesz szorował dwie. Przynajmniej ty mnie nie zawiedź. Kulo do kręgli.
Co mam robić?
Idź. Nie, stój! W bok. W drugi bok. Schyl się. Nie, skocz.
Już dłużej tego nie wytrzymam!
Pora na obiad?
Nie, następny test. Musicie sprawić, by wasz podopieczny zjadł jak najwięcej. <laughs> Dmuchać w balon aż pęknie? Ciekawe.
Wybuchniemy? Nie podoba mi się to. Ale tu jest tyle jedzenia. To już mi się podoba. A moim podopiecznym jest... Jurek. Uroczy chomiczek.
Ale wygra mój buldożer. Nie traćmy czasu. Zaczynamy.
Dawaj, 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 dawaj.
Dajesz, dajesz, jedz to!
Szybciej, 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 szybciej.
No, dalej, dalej.
Dawaj, Grzesiek!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dajesz, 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 dajesz.
Dawaj, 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 dawaj. No już, już, szybciej, pośpiesz się.
Dawaj, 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 dawaj. Dalej, Jurek, wiem, że potrafisz.
No już, rusz się.
Do dzieła, do dzieła!
Dawaj, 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 dawaj. Szybciej, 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 szybciej.
Jedz, jedz. Musimy pomóc naszej niani, żeby nie wracać już do tego orka.
Zgadzam się, ja też. Jeśli tego nie wygram, nie będziecie mogli korzystać z internetu przez cały tydzień. Niezła zachęta.
Do czego?
Do oszustwa.
Chyba się przejadłem. Nie mogę zjeść już nic więcej.
Grzesiek wygrał! To oszustwo! To taktyka. Znowu mamy remis.
Już tak dłużej nie mogę.
Musimy to jakoś zakończyć. Jakieś pomysły?
Może gdyby grali w jednej drużynie, to zostaliby przyjaciółmi?
I nas zostawią? Chciałbym.
Albo zamkniemy ich w piwnicy?
Ostatnia konkurencja. Teraz wy gracie przeciwko nam.
Ja z nią?
Ja z nim?
Aha. Nie wydaje mi się.
Nie ma mowy.
Ona jest niegrzeczna.
A on głupi pień. No widzicie? Myślę, że po prostu nie jesteście pewni, czy wygracie.
Powtórz, proszę.
Powtórz to!
Zgadzam się. Nikt nie lubi przegrywać. Rozumiemy to.
W co gramy?
Szykujcie się na przegraną.
Dobry mecz w zbijaka.
Ano, okazuje się, że masz niezły rzut.
A ty jesteś bardzo zwinna.
Przy okazji mam taki sekretny sposób.
Jaki?
Musisz zrobić surową minę i głośno krzyczeć, a wtedy przeciwnik wpadnie w osłupienie.
Ja co prawda robię to rzadko, ale mówię przeciwnikowi, że rozwiązały mu się sznurowadła i kiedy jest rozproszony, uderzam.
Oho, potrafisz być podstępny.
Troszeczkę.
Myślę, że to początek naszej silnej przyjaźni.
Zgadzam się.
Ej, wy, frajerzy, wstawać! Kto z was umie rysować? Ja trochę... To chodź tu do nas! Narysujesz nam tatuaże!
O, zawsze o nich marzyłam.
Świetnie! A reszta do sprzątania! Ogarnijcie stół!
Oj, oj, oj. Ale boli.
No dawaj, tak jak cię uczyłam! Coś mi mówi, że podwoiliśmy nasze problemy. <laughs> Niańki są straszne, okropne, paskudne. Jak z... <laughs> Niańki paskudne, straszne, okropne. Jak smarki. <laughs>
A kiedy jest rozproszony, zadaję miażdżący cios. Po prostu cios, nie?